Zaczynamy.
Panie burmistrzu, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej kandydatki Lewicy na Urząd Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Obecnie pani wicemarszałek Senatu Rzeczypospolitej, pani Magdalenę Biejat. Witamy bardzo serdecznie we Włodawie. <laughs> Witamy również bardzo serdecznie pani poseł na Sejm, pani Joanna Wicha.
Joanna Wicha.
Jest z nami również, szanowni państwo, wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej we Włodawie, pani Łucja Pamulska.
Brawo.
Jest z nami pani radna Rady Miejskiej, pani Joanna Uryniuk. Witam serdecznie również wieloletnią prezydentkę miasta Chełm, Agatę Fisz. Szanowni Państwo, pani marszałek, pani Magdalena Biejat gości dzisiaj we Włodawie, w miejscu, myślę, że wyjątkowym przede wszystkim pod względem, w którym się mieścimy, czyli w tej dzisiejszej obecnej sytuacji geopolitycznej, jaka ma miejsce w Europie. Znajdujemy się tak naprawdę na trójstyku granic, no można powiedzieć śmiało, no, bardzo bliskiej odległości od bardzo ważnego i niestety dla nas również groźnego konfliktu zbrojnego, jaki ma miejsce w Ukrainie. Ale też jesteśmy przy granicy z Białorusią, z krajem, który też wobec nas stosuje niebezpieczne zachowania, które też musimy jako kraj wziąć to wszystko pod uwagę. I w związku z tym też również, że jako Włodawa znajdujemy się, właściwie my jesteśmy początkiem strefy NATO, początkiem Unii Europejskiej, dlatego to miejsce jest bardzo wyjątkowe i bardzo znaczące. Dla nas, dla mieszkańców Włodawy, dla mieszkańców naszego powiatu, dla wszystkich mieszkańców w ogóle stref przygranicznej, przy granicy wschodniej, bardzo ważne jest to, że państwo polskie, żeby dbało o bezpieczeństwo oczywiście naszego kraju, ale dla nas w związku z tą bardzo dużą, bliskością granicy jest to bardzo wyjątkowo bardzo ważne. Ja teraz poproszę do zabrania głosu panią Magdalenę Biejat. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie burmistrzu. Cieszę się, że dzisiejszy dzień mogę kończyć we Włodawie, w mieście wyjątkowym, w mieście trzech kultur, mieście leżącym u styku granic. To jest miasto, w którym warto mówić, tak jak w każdym innym tutaj w regionie, o bezpieczeństwie, ale skoro mowa już o styku kultur, styku granic, to warto też pomówić o bezpieczeństwie, o styku tego bezpieczeństwa przez duże B. Tego bezpieczeństwa, o którym dzisiaj wszyscy mówimy, związanego z wojskiem, z obecnością wojsk, z naszymi sojuszami międzynarodowymi, a tego bezpieczeństwa przez małe b, bezpieczeństwa dnia codziennego. Bo dzisiaj Włodawa Potrzebuje też, jest doskonałym obrazem tego, jak ważne są inwestycje też w te usługi, które państwo powinno zapewniać. W przypadku kryzysu, w przypadku konfliktu, w przypadku trudnej sytuacji będziemy polegać na dobrze funkcjonującym państwie, na państwie, które działa, na państwie, które nie odwraca się od swoich obywateli. I żeby to państwo działało w czasie kryzysu, musimy dobrze wykorzystać czasy pokoju. To oznacza konieczność inwestowania między innymi w transport publiczny, zwłaszcza w kolej. Dzisiaj w Ukrainie, objętej wojną od 3 lat, a wiem to, bo w trzecią rocznicę wojny byłam w Kijowie, kolej stanowi absolutnie kluczowy element infrastruktury krytycznej i pozwala utrzymywać zarówno gospodarkę, jak i możliwość łączności. Dzisiaj Włodawa nadal, o ile się nie mylę, panie burmistrzu, nie ma kolei, ale czas, żeby tutaj do Włodawy również ta kolej dotarła.
Nie ma, w samej Włodawie nie ma.
Dobry transport publiczny jest inwestycją na lata spokoju i na lata kryzysu. Na lata, kiedy mieszkańcy po prostu oczekują, że będą mieli jak dojechać do większych miejscowości, jak wydostać się ze swojego miasta, jak skomunikować z bliższymi i dalszymi miejscowościami w celach turystycznych, w celach zawodowych, w celach edukacyjnych, czy po prostu dla odpoczynku. Ale jest też ważnym elementem naszej infrastruktury krytycznej i naszego bezpieczeństwa i naszej odporności. Tej odporności, która, przypominam Państwu, jest elementem tarczy Wschód. Chcę powiedzieć, że jako kandydatka na prezydenta uważam rozwój infrastruktury kolejowej za ważny element naszego bezpieczeństwa i będę zawsze walczyć o to, aby nigdy nie zszedł on na drugi plan. Aby nigdy nie pojawił się jako coś, co można odłożyć na półkę i o czym można zapomnieć, kiedy rozmawia się o bezpieczeństwie. I tutaj we Włodawie chcę to bardzo mocno podkreślić. Kolejna sprawa to sprawa ochrony zdrowia. Musimy móc polegać na dobrej, sprawnie działającej ochronie zdrowia. Na szpitalach, które działają, które są przygotowane na kryzysy, ale które działają również wtedy, kiedy po prostu chcemy dostać się do specjalisty, do rehabilitanta. Oczekujemy, że po prostu dostaniemy jak najlepszą opiekę. Jestem za tym, żeby zakończyć wreszcie z systemem, który absolutnie w Polsce nie działa i generuje tylko ciągłe dziury. Skończmy ze składką zdrowotną, która po prostu nie pozwala nam utrzymać ochronę zdrowia na wysokim poziomie, a przejdźmy na finansowanie ochrony zdrowia z budżetu państwa. Tak jest w Hiszpanii, tak jest w Danii, tak jest w innych krajach europejskich i to po prostu działa. A dodatkowym podatkiem obciążmy wielkie korporacje.
Dzisiaj dużo się mówi o tym, że o nowym pomyśle ministra cyfryzacji, o propozycji wprowadzenia podatku cyfrowego, ale uważam, że do naszych usług nie powinni dokładać się tylko giganci cyfrowi, ale wszystkie wielkie korporacje, które dzisiaj unikają opodatkowania. Powinny dołożyć się do naszej ochrony zdrowia, bo tutaj w Polsce wypracowują swój zysk. I z częścią tego zysku powinni się z nami podzielić, bo ten zysk nie pojawia się znikąd. Pojawia się dzięki temu, że to my kupujemy ich produkty, dzięki temu, że to nasi pracownicy, polscy obywatele ten zysk wypracowują. Te pieniądze pozwoliłyby wreszcie zapewnić dobre funkcjonowanie szpitali, także takich, zwłaszcza tych powiatowych, także takich jak ten tutaj we Włodawie. Zapewnić dobre pensje dla specjalistów, dostęp do tanich leków i kupienie odpowiedniego sprzętu. Ale dopóki tej dziury nie zasypiemy, uważam, że tutaj we Włodawie można by rozwiązać też problem w inny sposób. I jako kandydatka na prezydenta, który jest też zwierzchnikiem sił zbrojnych, chcę powiedzieć, że ten sposób jest. I jeśli zostanę prezydentem, gwarantuję Państwu, że o to zawalczę. Można by ten szpital we Włodawie, znajdujący się na granicy z Białorusią i z Ukrainą, przekształcić w szpital wojskowy. Szpital, który będzie miał większe wsparcie finansowe, które będzie mógł liczyć wtedy na lepsze funkcjonowanie, na włączenie w część infrastruktury wojskowej i dzięki temu uratować to miejsce dla państwa. Nie może być tak, że powiat jest pozbawiony szpitala, a najbliższy szpital jest oddalony o 50 kilometrów. Można to rozwiązać z głową, można to zrobić lepiej i znowu, być może to jest element codziennego, zwykłego bezpieczeństwa, ale nie możemy zacząć myśleć o tym bezpieczeństwie przez duże B, nie koncentrując się na tych sprawach życia codziennego i możliwości budowania państwa, któremu wszyscy możecie zaufać. Nie tylko w kryzysie, ale właściwie przede wszystkim wtedy, kiedy żyjemy w pokoju i chcemy, żeby państwo nas wspierało. Dziękuję bardzo.
Brawo. Bardzo dziękuję. Czy pani poseł zabierze głos również? Zapraszam bardzo, pani poseł.
Taka wywołana do tablicy, to może coś powiedzieć, ja się nie zamierzałam. To ja pociągnę tutaj wątek może ochrony zdrowia i bezpieczeństwa, jako że ja jestem zarówno w Komisji Zdrowia, jak i w Komisji Obrony Narodowej. I w pełni zgadzam się z tym, że jeśli nie ma zabezpieczonego bezpieczeństwa w postaci dobrej ochrony zdrowia w przypadku cywili, a służby zdrowia w przypadku wojska, to ani żołnierz, który pójdzie na front, nie będzie się czuł bezpiecznie, bo nie będzie miał w razie ran opieki, ale też cywile, którzy zostaną w domu, bo przecież nie wszyscy pójdą walczyć, też nie będą się czuli bezpieczni. To, co pani Magda Biejat zaproponowała, czyli takie połączenie szpitala wojskowego i cywilnego, czyli czy przekształcenie tego szpitala, który państwo tutaj macie, w szpital wojskowy, to jest świetny pomysł, dlatego że w przypadku wojny i tak część szpitali Wszystkie szpitale są infrastrukturą krytyczną, ale część szpitali będzie służyła cywilom, a część będzie służyła wojsku. Jest to w jakiś sposób zaplanowane też w ustawie o obronie cywilnej. Konia z rzędem temu, kto wie w tej chwili, który szpital będzie tym dla wojska, a tym dla cywili. Ja na przykład nie wiem, mimo że jestem w Komisji Obrony Narodowej, od czasu do czasu na komisjach o to dopytuję, czy już jest taki podział. Więc w takiej sytuacji, kiedy jesteśmy tak blisko dwóch granic, wydaje mi się to absolutnie oczywiste, że taki szpital mógłby być właśnie szpitalem wojskowym i mógłby pełnić tą podwójną rolę. Jeszcze chciałabym jedną rzecz dodać do tego bezpieczeństwa. Obrona cywilna. Proszę Państwa, to jest kolejna rzecz, która, no bez której po prostu nie będziemy jako społeczeństwo czuli się bezpiecznie i funkcjonowali w sytuacji kryzysu. I tu nie mówię tylko o sytuacji wojny. Mówię również o sytuacjach kryzysowych związanych z klęskami żywiołowymi, innymi zagrożeniami, atakami chemicznymi i tak dalej. No przecież jeżeli nie mamy funkcjonującej obrony cywilnej, to znaczy, że rodziny, choćby właśnie żołnierze, którzy idą walczyć o nasze bezpieczeństwo, nie będą bezpieczne. Czy będzie żołnierz, który idzie na wojnę, walczył o życie i zdrowie innych ludzi, czyli o nasze życie wszystkich i bezpieczeństwo, kiedy sam nie będzie miał poczucia, że jego własna rodzina, najbliższe mu osoby nie są bezpieczne. A w tej chwili nie będą bezpieczne, bo jak wykazał raport NIK-u z zeszłego roku, tylko 4% schronów w naszym pięknym kraju nadaje się do tego, żeby można było tam znaleźć bezpieczne schronienie. Ustawa w końcu w bólach została uchwalona, przegłosowaliśmy, została przygotowana, no ale niestety nadal nie są te rozwiązania wdrażane, nie ma rozporządzeń dotyczących budowy schronów. Czekamy na to niecierpliwie, zaczęły się konsultacje społeczne. I proszę Państwa, dopóki tych miejsc ukrycia bezpiecznych i schronów nie będzie, nie będziemy się czuli bezpiecznie, ale nawet jeśli już one będą, to kolejna sprawa i to jest zadanie tutaj włodarzy wszystkich miast, to jest to, żeby mieszkańcy wiedzieli, jak z tego bezpieczeństwa, jak ono już będzie, skorzystać. Przecież nie potrafimy rozpoznawać, no przyznajmy się tutaj bez bicia, kto potrafi rozpoznawać sygnały alarmowe, kto wie, w jakiej sytuacji trzeba już się udać do schronu albo, nie wiem, na razie po prostu gdzieś bezpiecznie wejść pod stół przysłowiowy, tak? Czy to już jest moment do ewakuacji? Jak czytać znaki, które są nie tylko sygnałami dźwiękowymi, ale wszystkimi tymi strzałkami, drogami ewakuacji? My nie mamy takich przeszkoleń od lat, dlatego że od 30 lat nie funkcjonuje ustawa o obronie cywilnej, nie jesteśmy do tego przygotowani. Rozgadałam się, miałam nie zabierać głosu. Dziękuję, bo mogłabym jeszcze tak długo. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję pani poseł.
Ja cieszę się bardzo, że właśnie mamy takich specjalistów w komisjach i tak bardzo ważnych komisjach jak Komisja Zdrowia czy Komisja Obrony Narodowej. Szanowni Państwo, tutaj kilka dni temu był też kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Dużo mówił, raczej zajął się krytykowaniem swojej konkurencji i kontrkandydatów, a nie mówił nic o Włodawie, nie mówił nic o tym regionie, nie wskazał żadnego konkretu dotyczącego właśnie tego miejsca, czy samej Włodawy, czy naszych wschodnich terenów Polski. Dzisiaj krótka konferencja, kilkanaście zdań wypowiedzianych przez panią marszałek, przez kandydatkę Lewicy na urząd prezydenta, przez panią poseł i zobaczcie, ile konkretów, ile konkretnych wskazań i ile konkretnych pomysłów, które można byłoby zrealizować i ja wierzę, że to zostanie zrealizowane, dlatego bardzo serdecznie wszystkim zachęcam do głosowania na Magdalenę Biejat. Dla mnie Magdy, przepraszam, powiem jeszcze raz, <laughs> dla Magdaleny Biejat. Naprawdę, słuchajcie, to jest... I tutaj można prężyć muskuły, tutaj prężono muskuły kilka dni temu, ale to jest niezwykle silna osobowość Magda i będzie niezwykle świetnym naprawdę prezydentem. Wszystkiego dobrego, życzymy wygranej.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dzięki. Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania?
Tak, Fakty TVN.
Bardzo proszę.
Mam takie pytanie związane między innymi z kontrkandydatem panem Karolem Nawrockim, który niedawno pytany, dlaczego prezydent Duda nie obniżył cen prądu, odpowiedział, że zostawia to dla przyszłego prezydenta, czyli rozumiemy dla niego.
Mhm.
Chciałem zapytać, jak pani ocenia w ogóle tą no, taką woltę ciekawą i czy według pani prezydent jest w stanie wpływać na ceny prądu w Polsce?
Prezydent Duda szuka często wymówek, żeby nic nie robić. Widzę, że pan kandydat Nawrocki teraz mu w tym pomaga. Oczywiście prezydent sam z siebie nie może bezpośrednio wpływać na ceny prądu, ale szanowni państwo, faktem jest, że ceny prądu w Polsce są zbyt wysokie. I faktem jest dzisiaj, że energetyka, inwestycje w energię są elementem naszego bezpieczeństwa. Pokazał to wybuch pełnoskalowej wojny w Ukrainie. I oczywiście możemy sobie żartować z Karola Nawrockiego i z jego bonmotów, ale faktem jest, że moim zdaniem odpowiedzialnością prezydenta jako przedstawiciela Polski na arenie międzynarodowej powinno być również praca z rządem nad tym, żeby w ramach programu Unii Europejskiej, który ogłosiła ostatnio Ursula von der Leyen, wzmacniania naszego bezpieczeństwa i zwiększania wydatków na obronność, uwzględnić również zwiększenie wydatków na energetykę.
Potrzebujemy inwestycji w energię atomową, w odnawialne źródła energii, ale też przyspieszenia inwestycji w odnowienie naszej sieci przesyłowej, bo bez tego nie będziemy bezpieczni, bez tego nie będziemy niezależni, a nasi obywatele będą cały czas drżeć o swoje bezpieczeństwo, to bezpieczeństwo codzienne, obawiając się ciągłych cen prądu. Więc dobrze by było, gdyby prezydent Duda nie szukał wymówek, tylko zabierał głos w tej sprawie i współpracował z rządem, nawet jeśli go nie lubi, bo w polityce nie chodzi o to, żeby się lubić, tylko żeby być skutecznym i żeby stawiać w centrum nie siebie samego i swoich kolegów i koleżanki z partii, czy byłej partii, tylko człowieka, którego obiecało się chronić, którego obiecało się reprezentować i w imieniu którego obiecało się występować. Dziękuję bardzo.
Czy są jeszcze jakieś pytania do pani marszałek?
Dzień dobry, pani marszałek. Aleksander Brudziński, TVP Info.
Dzień dobry.
Ja chciałbym nawiązać do pani wczorajszej wypowiedzi w RMF24. Wspomniała pani, że Sławomir Mentzen to jest kandydat niebezpieczny. Jakby pani mogła rozwinąć, skąd te obawy i dlaczego?
Tak. Sławomir Mentzen niczego dzisiaj konkretnego państwu nie oferuje, poza zwijaniem państwa, poza ograniczaniem naszego dostępu do usług publicznych. Sławomir Mentzen nie ma propozycji jak rozwiązać kryzys mieszkaniowy, nie ma propozycji, jak rozwiązać kryzys w ochronie zdrowia, nie ma żadnego pomysłu, jak poprawić realnie życie ludzi. To, co proponuje, to jest powtarzanie kremlowskiej propagandy wtedy, kiedy chodzi o sytuację w Ukrainie, powtarzanie nieustannie narracji, która osłabia pozycję Unii Europejskiej oraz ograniczenie naszych praw i wolności, zwłaszcza wolności kobiet. I apeluję tutaj zwłaszcza do kobiet. To jest człowiek, który wzywał do tego, żeby karać kobiety 10 latami więzienia za przerwanie ciąży, również ciąży z gwałtu. To jest człowiek, który dzisiaj sprytnie już o tym nie mówi, ale do niedawna mówił wprost o tym, że powinniśmy pytać biskupa o zgodę na rozwód. To jest człowiek, który ma frazę usta pełne wolności, ale zapewniam Państwa, że nie chodzi mu ani o wolność kobiet, ani o wolność ludzi pracujących, tylko o wolność